Dzień dobry! <laughs> Jesteśmy w samochodzie i postanowiłyśmy zrobić dla Was taki mini haul. Byłyśmy na zakupach i w kinie. Byłyśmy na Super Mario, naprawdę polecamy film. Bardzo fajne. No i zaszłyśmy do Bootsa, do drogerii, zaszłyśmy do H&M-u. Więc pokażemy, co tam mamy. Natalia wybrała sobie skincare, czyli tak, mamy... Jaka to jest w ogóle firma? Skinny Dip się nazywa. I tu mamy o zapachu, chciałam powiedzieć o smaku, brzoskwini. Tutaj mamy body butter. Tu mamy peeling do ciała. Ja chcę to w ogóle powąchać. Peeling do ciała. Takie masełko. Jezu, jak to pięknie pachnie. I to jest taki twój zapach na 100%. Przepięknie pachnie. W ogóle to wygląda pudełka jak z Fluff. Nie wiem, Sylwia, powiedz, czy podobne pudełko, czy nie. Wiem, że to kochasz. Jeja. I to jest chyba gruboziarnisty, wiecie? Zobaczcie. Mam nadzieję, że mi się tutaj wyostrzy. Nie, nie wyostrza się. Moja kamera jest słaba. Tylko na nasze twarze się wyostrza. Widzę, że wiecie, ten kreseczka, ale wygląda tak. Może czekaj, potrzymaj. Pokażę wam, czekajcie. O, teraz będzie lepiej. No, zobaczcie, o, taki będzie. Jest, znaczy nie jest grubo, grubo ziarnisty, ale Jezu, jak to pięknie pachnie. Sylwia, musisz sobie spróbować je i porównać z Fluffem i powiesz mi, czy jest podobne. Ja miałam właśnie, to ja miałam jogurt taki, to wydaje mi się, że naprawdę zapachowo bardzo podobne i cenowo w ogóle. Mamy tutaj rachunek? Czekajcie, gdzie ile to kosztowało? Scrub był z... Podaj ten scrub jeszcze raz. Scrub był z 8 na 6. Na 6 funty, czyli 1, ile 2 funty mniej. Tamten butter. Ups, spadł. Ten był za 8. W promocji był również za 6. Co jeszcze wzięłyśmy? To jest taka, wiecie, mgiełka.
Body mist.
No, mgiełka do ciała. Też właśnie z tej samej firmy. Może wam tutaj pokażę bliżej. Z tej samej firmy o zapachu brzoskwini. Naprawdę przepięknie pachnie. Mogę się jeszcze popsikać? O! Normalnie takie przepiękne, dojrzałe brzoskwinie. Mega jest. Naprawdę bardzo fajny zapach. I on kosztował z 3,50 na 2,62. Taka promocja w Bootsie była. Z tej samej serii jeszcze były wiśniowe. Też bardzo ładnie pachniały, taka słodka wisienka. Jeszcze raz to jest Skinny Dip.
I co tam jeszcze mamy? Natalka sobie wzięła, ma concealer, to żeby właśnie gąbeczkę chciała spróbować, jak to w ogóle działa. Ja gąbeczek nie używam. Czekajcie jeszcze raz, mam tutaj. Ja gąbeczek nie używam i wzięłam tą taką ściętą dla niej z Bootsa. Ona kosztowała...
Jeden.
Gdzie ona jest? 1,50 tutaj na dole.
A.
1,50, ona nie była na promocji, po prostu 1,50. I wzięłam właśnie tą ściętą. No. Więc Natalka będzie się uczyła, jak to będzie działać. I właśnie, ja już to dawno, dawno polowałam tak naprawdę, bo widziałam reklamę u mnie chyba w Instagramie tego szamponu i odżywki Elvive, oczywiście taki L'Oreala. I tutaj mamy tak Hydra Hyaluronic nawilżający szampon. A tutaj mamy też właśnie z tej samej serii nawilżający, zamykający jakby to nawilżenie, napisane, że Locks, odżywka do włosów. I one były też w promocji. Czekajcie, ile one kosztowały? Tak, szampon 3,75, ale w promocji był za 2,75. A słuchajcie, odżywka, wow! Odżywka kosztowała niby 7 funtów, a zapłaciłyśmy 3,50. Teraz żałuję, że jednej jeszcze odżywki nie wzięłam, bo my dużo odżywek używamy. W zasadzie jeden szampon, wiecie, dwie odżywki. No, mogłam wziąć. Może następny, może jak będziesz tam w Uxbridge, to weźmiesz. Jeszcze coś tutaj Natalka ma.
No.
To jest serum. I to jest też chyba brzoskwiniowe.
Mhm. Tak.
Tak, to jest też serum brzoskwiniowe. O, wygląda w ten sposób. Też z firmy Boots. Serum do twarzy oczywiście będzie się zakraplała przed nawilżeniem i te serum kosztowało 5 funtów. To też nie było w promocji, ale no cena super, tak? 25 zł. To chyba wszystko z Bootsa, co?
To już.
Tak. A w H&M-ie, czekajcie, odłożę te szampony na chwileczkę. W H&M-ie ja przyuważyłam sobie koszulę.
Aha.
To jest taka koszula, wiecie co, jakby jedwabna, ale taka nie gniecąca się. Koszula, ona jest dosyć krótka. Nie wiem, czy widać. O, teraz. I one są bardzo takie oversize, więc ja wzięłam rozmiar M. Ona kosztowała 18,99. Wzięłam M, bo jest naprawdę bardzo, bardzo duża. Widzicie? Rękawki wydaje mi się, że takie będą do łokcia, takie tutaj w dół, wiecie, taki... No ona musi być troszeczkę większa. Ja ją sobie tutaj włożę po prostu w spodnie i szukałam spodni, których po prostu nie mogę znaleźć.
Aha.
Kompletnie. Nie mam spodni, nie mam butów do pracy i nie mogę niczego znaleźć takiego, co by mi się bardzo podobało. Były w H&M spodnie moje ulubione, ale nie było czarnego koloru, były tylko kremowe i takie jaśniutkie. I Natalka sobie wzięła jeszcze spodenki, takie zwykłe bawełniane, takie jakby dresowe, nie? Krótkie spodenki.
I one kosztowały ile? 8,99. Nie wiem, czy widać? 8,99. O. Zwykłe, wiecie, tak jak w Primarku, tylko powiem wam, że te w Primarku po praniu one się strasznie tutaj jakoś tak kurczą, wiecie, że one wyglądają jak majtki później, serio. A te z H&M-u jednak troszeczkę lepsze. Więc takie nasze szybkie zakupy dzisiaj. Pakujemy wszystko, akurat ludzie przychodzą. No.
Dziękuję.
<laughs> Jake, łap piłkę. Jake. Tak ci smakuje trawa? A piłka? Chcesz? Ready? Przynieś z powrotem, jak możesz. Gdzie jest piłka, Jake? Jake, gdzie jest piłka? Gdzie piłka, Jake? Jake, gdzie piłka? Gdzie piłka? Tutaj jest, zobacz. Jake. Jake. Tu. Ready? Go. Mogłam sobie w końcu usiąść tutaj. Przebiegliśmy się z Jake'iem naokoło parku, nawet ja. Trochę, wiecie, dla zdrowotności. Jeszcze chcesz piłkę? No zobaczcie, no. Już się zmęczyłam. A ty się nie zmęczyłeś? No to masz. Biegnij po nią. Zgubię. Good boy. Good boy. Daj piłkę. Dawaj. Zaraz wrócę do domku i muszę wam zmontować vlog poprzedni, bo właśnie w zasadzie dwa vlogi muszę zmontować. I postaram się je dodać jakoś tak troszeczkę częściej, żeby były. Chyba ze 3 będą w tygodniu. I później zobaczycie jeszcze jeden taki vlog, ale to już chyba po tym, nie wiem jeszcze, zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, bo wiecie, jak wrócę do pracy, to już będzie gorzej z nagrywaniem. Teraz mam wolne, obliczyłam, mam 8 dni wolnego, po prostu marzenie. Naprawdę cudownie, zaliczyłyśmy inny kraj, zaliczyłyśmy... Nie, w zasadzie mam więcej dni wolnego, bo czeka się jeszcze weekend. To 7, 8, 9, 10 dni wolnego. Bo tak weekend, 2 dni, znaczy nie, no w zasadzie pracowałam, bo miałam festyny. No dobra, dobrze mówię, 8 dni wolnego. Zaliczyłyśmy inny kraj, podróż bardzo fajną, jeszcze w domku jesteśmy, tyle wolnego, kino zaliczone, zakupy, fajne jedzonko porobiłam, naprawdę bardzo się cieszę z tego wolnego. Rzucić ci piłkę? Masz.
Więc naprawdę bardzo dobry czas i pogoda nam mega dopisuje. Jak przyjechałyśmy tutaj z Paryża, to padał deszcz, na drugi dzień też tak troszeczkę, ale jest ciepło, jest 15-16 stopni, słoneczko, akurat teraz się schowało za chmurami, ale jest naprawdę fajnie i ciepło. Właśnie wróciłam ze spaceru i Natalka już schowała rzeczy, które kupiłyśmy w polskim sklepie, ale tutaj właśnie kupiłam białą kiełbasę. Zaczynamy teraz robić sałatkę gyros, więc mam lodówkę otwartą. Zobaczcie, ostatnia kiełbaska biała była. Zapłaciłam za nią, było 432 gramy, 4,06. 4 funty za taką jedną kiełbasę. Powiem wam, że sporo, ale będzie do żurku. Dobra, święta są, może być. I kupiłam jeszcze takie skrawki mięsa i to będzie albo do bigosu i trochę pewnie też dla Jake'a. Za funt 11. Takie wiecie, skraweczki. No, skraweczki mięsa. A teraz robimy sałatkę gyros. Już wyciągnęłam właśnie kurczaka. Kurczak, wyciągnęłam kiełbasę, bo właśnie chcę ją ugotować jeszcze, żeby już był żurek. Mam kapustę pekińską. Była pod nazwą chińska, więc mam tą sałatę. Potrzebuję paprykę, jedną dużą, ogórek, potrzebujemy, czekajcie, co jeszcze? Jogurt naturalny, to czosnek, będzie czosnek, pomidory, co jeszcze do tego? Korniszony. Korniszony są. Tutaj, czekajcie. Muszę to powystawiać. Ok, tak będzie lepiej. I coś jeszcze miałam do tego. Czy to wszystko? Wyjdzie w praniu, nie? Patrzę, że my pierogi mamy, Natalka, jeszcze, wiesz?
Co?
Pierogi jeszcze mamy tutaj. Ja zapomniałam w ogóle. Zostawię tutaj wyżej. I bekon jest jeszcze. No, więc no, zaczynamy robić sałateczkę. Co my tutaj mamy? Mam jeszcze tak przyprawę gyros, mam z Prymata. W ogóle prosiłam moją mamę, żeby mi kupiła i wiecie, mówiłam, że chyba z Knorra, tak. A jednak nie. I ona mówi, że z Knorra chyba nie ma i ona kupiła mi Kamis. A to był Prymat, bo ta jest naprawdę najlepsza przyprawa. Używałam, co my ostatnio wzięłyśmy chyba z Biedronki przyprawy gyros, no i to tak średnio nam smakowało. Ta jest najlepsza, Prymat, no. Ale Kamis też później spróbujemy. To jedno wystarczy nam. A do żurek to mam, wiecie co? O, z winiary. Widzisz, Natalia, taka zupka i będą kiełbaski do tego i jajeczko. To będzie jutro, ale chcę właśnie teraz ugotować kiełbasę, zrobić kurczaka, zrobić sałatkę, żeby to się, wiecie, wszystko przejadło. Aha, jeszcze majonez był. Mam majonez do tego. Olej do kurczaka, do usmażenia. I coś jeszcze? Majonez. Majonez.
Dobra, to chyba wszystko mamy przygotowane i działamy. Sałatka gotowa. Właśnie wstawiłam ją do lodówki i teraz się zabieram za przygotowanie do live'a. Właśnie przygotowałam sobie kolczyki. Lampę zaraz włączę, chociaż jeszcze jest widno, ale wiecie, za jakąś godzinkę już będzie ciemniej, a te live'y no są takie dwu i pół godzinne. Tak więc ja już się przygotowuję i tak sobie pomyślałam, że chyba będę już się z Wami teraz żegnała. Mam nadzieję, że mnie odwiedziłyście też na Facebooku, bo wiem, że wiele, wiele z Was tutaj ogląda mnie na YouTubie i również kupuje na live'ach przez Facebook, tak więc dziękuję Wam bardzo. W ogóle miałam taką przygodę chyba te 2 tygodnie temu, gdzie miałam dwie klientki ze Slough i włożyłam po prostu dodatkową rzecz dla pani, która też była ze Slough, ale to nie były jej rzeczy. O tyle dobrze, że one się dogadały i po prostu jedna zawiozła drugiej bransoletkę, chyba kolczyki, jeśli się nie mylę. Ale po prostu no taka wtopa, wiecie, tyle pakowania tego jest, no i po prostu się pomyliłam. I akurat, że dwie klientki z tej samej miejscowości ze Slough, gdzie przecież u mnie kupują panie naprawdę z różnych miast, a to tak się akurat złożyło. Wiem, że jedna z nich mnie ogląda, tak więc bardzo Cię serdecznie pozdrawiam. A ja teraz będę się z Wami żegnać i do zobaczenia w następnym vlogu.
Would you stay till the morning light?
Pa, pa!
Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Before you turn away, I just want you to know that I didn't throw your stuff away. Before you make up your mind that I'm no